I historii. Podcast dofinansowany ze środków Instytutu Dziedzictwa Myśli Narodowej imienia Romana Dmowskiego i Ignacego Paderewskiego w ramach Funduszu Patriotycznego. Znajdujemy się na Felinie. W pobliżu jest e, Park Naukowo-Technologiczny. E, znaczy, przyszłam na tą ulicę na przystanek w sumie i czekam na autobus, żeby dojechać do pracy. A na samej ulicy Dekutowskiego coś oprócz przystanku? Nie, nie ma. A wie pani, kim był Hieronim Dekutowski? Nie, nie mam pojęcia. Wie pani, kim był Hieronim Dekutowski? Nie, nie. Czy wie pani, kim był Hieronim Dekutowski? Hmm. Coś mi się kojarzy z żołnierzem, ale dokładnie nie potrafię powiedzieć. Czy jest tutaj na ulicy Dekutowskiego coś ciekawego, wartego uwagi? Nie, oprócz trawnika dla psa, gdzie mogę wyprowadzać terenów zielonych, to nic więcej nie kojarzę. Co pan robi tutaj na ulicy Dekutowskiego, i czy często pan tu przychodzi? Codziennie przychodzę, wyprowadzam tu sobie pieska na spacer. A czy na tej ulicy jest coś ciekawego oprócz trawnika? No, jak na dzisiaj to nie ma nic ciekawego. Czy wie pan, kim był Hieronim Dekutowski? Tak, jeden z działaczy polskiego podziemia. Później prześladowany. No, postać taka kontrowersyjna, jak teraz w ogóle o wszystkich mówimy. Zależy, kto do czego go wykorzystuje. No niestety. Teraz historia jest wykorzystywana w walce. Hieronim Dekutowski, późniejszy legendarny Major Zapora, urodził się 24 września 1918 roku w Dzikowie pod Tarnobrzegiem. Dzisiaj to już jest część Tarnobrzega. Marcin Krzysztofik, zastępca naczelnika oddziałowego Archiwum Instytutu Pamięci Narodowej w Lublinie należał do tego pokolenia młodych polaków, którzy zostali wychowani i ukształtowani w wolnej Polsce. Dlatego też kilka lat temu w ramach obchodów stulecia odzyskania niepodległości mieliśmy taki projekt Rówieśnicy niepodległej, w której chcieliśmy właśnie pokazać osoby, które urodziły się w 1918 roku, zostały właśnie wychowane, wykształcone w wolnej niepodległej Polsce i dawały piękne świadectwo swoim życiorysem właśnie w tym najtrudniejszym czasie, czyli okresie II wojny światowej i okresie powojennym i jest jedną z takich sztandarowych postaci właśnie wychowanych w wolnej, niepodległej Polsce. Kończył szkołę powszechną w Tarnobrzegu, później uczęszczał do miejscowego gimnazjum, które ukończył w 1938 roku, natomiast maturę zdał rok później, w 1939 roku. Był najmłodszym w wielo, wielo, wielodzietnej rodzinie. Jego starszy brat walczył w wojnie z bolszewikami w 1919-1921. Naukę, gimnazjum łączył z działalnością w harcerstwie. Był aktywnym harcerzem, był między drużynowym w drugiej Wodnej drużynie harcerskiej imienia generała Zaruskiego w Tarnobrzegu. Po tym, jak zdał maturę w maju 1939 roku, podjął decyzję, żeby pójść na studia, miał je rozpocząć na Politechnice Lwowskiej, niestety wybuch wojny zniweczył te plany. Według niepotwierdzonych informacji we wrześniu 1939 roku Dekutowski udał się do Lwowa, gdzie miał stąpić szeregi, szeregi Wojska Polskiego. Następnie stamtąd ewakuował się na Węgry, a stamtąd do Francji, gdzie wstąpił w szeregi już tworzącej się armii we Francji. Stamtąd został oczywiście ewakuowany po upadku Francji do Wielkiej Brytanii, gdzie był w szeregach pierwszej brygady strzelców. I tutaj w 1942 roku podjął decyzję, która zaważyła na jego późniejszych losach. Zgłosił się do służby w legendarnych cichociemnych, czyli, czyli żołnierzach, którzy przechodzili kursy spadochronowe, kursy dywersyjne, wiele różnych kursów. Byli potem kierowani do służby tutaj w kraju. Na wiosnę 1943 roku został zaprzysiężony i przyjął właśnie pseudonim Zapora oraz Odra. I w nocy z 16 na 17 września 1943 roku zostaje zrzucony na placówkę akowską na północ od Wyszkowa. Stamtąd jest przerzucony oczywiście do Warszawy. Po krótkim okresie klimatyzacji jest skierowany do służby w okręgu AK Lublin, jest skierowany w rejon zamojskiego i tutaj przychodzi takie partyzanckie szkolenie pod okiem jednego z największych dowódców na tym terenie, porucznika Tadeusza Koncewicza, podkowy. Jest tutaj do zimy 43 na 44, i w styczniu 44 roku, i zostaje skierowany do Lublina i zostaje wyznaczony na dowódce. GEDEWO, czyli, czyli oddziałów, oddziałów dywersyjnych inspektoratu AK Lublin-Puławy, dokonuje tutaj reorganizacji oddziałów, które prężnie działają pod jego kierunkiem. Toczy wiele, wiele, wiele bojów z okupantem niemieckim. Jednym z takich największych jest bitwa pod Grężnicą Okrągłą z 24 maja 1944 roku, kiedy wskutek doskonałego planu opracowanego przez Zaporę i jego również znakomitego dowodzenia udaje się rozbić kolumnę. Niemiecką. Uczestniczy oczywiście potem w akcji burza, po wejściu Sowietów rozwiązuje swoje zgrupowanie. Natomiast w sierpniu podejmuje i we wrześniu podejmuje próbę przebicia się wraz z zebranymi żołnierzami na pomoc postaci w Warszawie, to oczywiście mu się nie udaje. Ponieważ jednak to, co się dzieje po wejściu wejściu Sowietów w lipcu i instalacji systemu komunistycznego. Doprowadza do tego, że wielu jego podwładnych jest ściganych przez władze komunistyczne, zarówno te sowieckie, jak i rodzime polskie i na początku 1945 roku z powrotem zbiera swoich podwładnych, podejmuje szereg akcji przeciwko oddziałom, oddziałom aparatu bezpieczeństwa, czy UB, czy, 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 czy milicji obywatelskiej. Staje się postrachem dla komunistów w rejonie południowej Lubelszczyzny. W jednym z bojów zostaje ranny, natomiast w 1946 roku pod jego dowództwem jest cały z Grupowanie, które liczy około 300-300 żołnierzy. Oczywiście ono jest podzielone na mniejsze oddziały, które zapewniają mu bardziej elastyczne możliwości działania, może łatwiejsze zdobywanie też zaopatrzenia. No ale takim spektakularnym jego osiągnięciem z tego czasu jest słynny rajd na Podkarpacie, gdzie z całym zgrupowaniem między lipcem a wrześniem dociera z terenu południowej Lubelszczyzny przez Rzeszowskie w Bieszczady, tak, w rejon Dukli, skąd wraca i cały czas oczywiście tocząc zwycięskie potyczki ze ścigającym go wojskiem, aparatem bezpieczeństwa. Wraca we wrześniu 1946 roku na Lubelszczyznę. Oczywiście to, co mamy, to w lutym 1947 roku władze komunistyczne ogłaszają amnestię, gdzie liczą, że w ten sposób dojdzie do rozładowania podziemia. Faktycznie ten zamysł zostaje osiągnięty, ponieważ wielu żołnierzy podziemia ujawnia swoją działalność. Zapora jest przeciwny ujawnianiu się, natomiast skutek nacisków jego przełożonych już po zakończeniu wyznaczonym terminie na ujawnienie się w czerwcu 1947 roku ujawnia się przed komisją złożoną z UB. Ceną jego ujawnienia się miało być zwolnienie z więzień jego przełożonych i podwładnych. Natomiast Zapora zdaje sobie sprawę, że tu dla niego nie ma miejsca, że, że wcześniej czy później władze komunistyczne do tego, żeby, żeby go czy skrytobójczo zabić, czy też go posadzić przed sądem. Decyduje się wraz z Władysławem Siłonowickim, czyli wcześniejszym inspektorem rejonowym winu tutaj na terenie Lubelszczyzny i swoimi podwładnymi na ucieczkę na zachód. Niestety w trakcie tej ucieczki zostają schwytani. Naszym zdaniem była to prowokacja od początku przygotowana przez funkcjonariuszy UB, mającą na celu po prostu po pierwsze wywabienie zapory i jego, jego podwodnych z tego terenu z Lubelszczyzny, a jednocześnie schwytanie Przechodzą oczywiście brutalne śledztwo, najpierw w Bytomiu, potem, potem w Warszawie, w więzieniu na Rakowieckiej i jesienią 1948 roku zostają skazani na karę śmierci i ten wyrok zostaje wykonany 7 marca 1949 roku w więzieniu na Rakowiecki. Oczywiście ciało, ciało Zapory i jego, jego podwładnych zostaje pogrzebane w bezimiennej mogile na cmentarzu na Warszawskiej Łączce i zostało to ciało odnalezione w trakcie prac ekshumacyjnych prowadzonych przez zespół profesora Krzysztofa Szwagrzyka w sierpniu 2012 roku. W 2013 sierpniu ogłosiliśmy, że, że został odnaleziony Zapora, który w 2015 roku został pochowany w mauzoleum w Warszawie. Pochowany w mauzoleum w Warszawie, ale w Lublinie znajduje się symboliczna mogiła. Tak, w Lublinie na cmentarzu Ulicy Białej, na tym cmentarzu wojskowym, znajduje się symboliczna mogiła zapory. Zresztą na terenie Lublina mamy dużo upamiętnień związanych z zaporą. Przede wszystkim jest to pomnik przy ulicy Lipowej. Z tyłu zapomnikiem znajduje się Liceum imienia Zapory, wcześniej, wcześniej Gimnazjum imienia Zapory. Przed Lubelskim Samkiem znajduje się duża tablica poświęcona zaporze i jego podwładnym. Tablica zaporczyków. Także tych upamiętnień na terenie Lublina, Lubelszczyzny jest dużo. W ubiegłym roku. Instytut Pamięci Narodowej odsłonił mural przy ulicy Unickiej, zresztą ten sam mural został odsłonięty wcześniej w Tarnobrzegu, w rodzinnym jego mieście. No i oczywiście w Lublinie mamy ulicę Zapory, jak również mamy ulicę Zapory w Tarnobrzegu i w wielu, wielu innych miejscach. Wspomniał Pan o wielu upamiętnieniach w wielu różnych miejscach. A skąd taki szacunek, taki kult tej postaci? Tu mówimy o takim prawdziwym szacunku, tak? Szacunku przede wszystkim jego byłych podwładnych, tak? Którzy go pamiętali. Ja cały czas przed oczami mam z zmarłego niespełna dwa lata temu, Mariana Pewelczaka, morwę żołnierza z tej drużyny, która osłaniała samego, samego Zaporę, który z nim spędził dużo czasu, który zawsze, gdy opowiadał o, o swoim komendancie, tak, bo on go inaczej nie nazywał tylko, tylko komendant, tak, widać było ten szacunek, uwielbienie dla, dla byłego dowódcy. Natomiast zwróćmy uwagę, że Zapora na ten, na ten szacunek zapracował przez swoje działanie. Pamiętajmy, że to był młody człowiek. Tak, on w momencie, kiedy trafia. Tutaj do Lublina i zostaje dowodcą tych oddziałów dywersyjnych inspektoratu Lublin-Puławy. Liczy wówczas niewiele ponad 25 lat. W momencie, kiedy, kiedy dowodzi z grupowaniem, które jest postrachem tutejszej władzy komunistycznej w roku 47, 6, ma lat 28, tak? Także to, biorąc pod uwagę dzisiejsze realia, jest młodym człowiekiem, tak? Dowodzi ludźmi, którzy są albo jego rówieśnikami, albo są nawet byli starsi od niego, czy też niewiele, niewiele młodsi, natomiast to, w jaki sposób nimi dowodzi, tak? W jaki sposób o nich dbał. Starał się zawsze minimalizować straty swoich podwładnych. Doprowadziło do tego, że no, cieszył się niewiarygodnym autorytetem wśród, wśród swoich podwładnych. Także, także to, to jest niezwykle niezwykle istotne. Boż był u zapory. No, to był człowiek taki małomówny i jak coś powiedział, to to się sprawdziło i tak było. Nigdy nie złamał Słowa danego honoru. Bóg, honor i ojczyzna. I to na przykład mój mąż to bardzo cenił sobie jego postępowania. Krystyna Marczewska. Ku pamięci to jest słynny grób zaporczyków na, na lipowej na cmentarzu, ksiądz dał ziemię tam, gdzie rozszeliwali. I kolega z gilzy armatniej, zrobił urnę, tam ziemię żeśmy wsypali, i w grobie jest to schowane. Mój mąż, jak był u szarugi, ten oddział przyjmowali żuty, jak przestali przyjmować żuty, to oddział został zmniejszony, no i poszedł do jemioły, dalej walczyć, i jemioły aresztowali. I wywieźli pod zegarem tutaj. Stamtąd trzy nie dało go tego I jak jego przewieźli na zamek, to zrobił skok na zamek. I okazało się, że dzień wcześniej został wieczór rozstrzelany. Także on wypuścił więźniów, mój mąż, no i tak się skończyło. ja jeszcze z żołnierzy zaparę? Czy żyją? Oj, to będzie chyba. Z pięciu osób, bo to jest mój mąż, gdyby żył, to 24 rocznik. No, to 100 lat, no to wszyscy mają tak po 99. To dlatego od Zaporczyków mało co zostało. Naprawdę trudno powiedzieć. Ale funkcjonuje nadal Związek Zaporczyków. No, był związek, działał i jest na, na, tu na Lubomierzkiej. Stowarzyszenie spotykają się, ale bardzo dużo umiera. Wiek swoje robi. Nie ma co się dziwić, prawda? Także naprawdę wszystko działało się mój mąż. To przede wszystkim tu są odznaczenia mojego męża, zasłużony. Ja też dostaję, bo ja podtrzymuję tradycję mojego męża, bo u mnie na przykład. Odbywały się spotkania partyzanckie. Jajeczko i opłatek. U wizytek w kościele była msza o 12, i po mszy przychodzili do mnie. I mężczyźni, jak żony, chciały z nim przychodzić. A on mówi: Myśmy byli kawalerami, i kawalerami będziemy. I z tym. No i u mnie spotkania były takie właśnie. Ksiądz przychodził i modlitwa tutaj opłatkiem się dzielili. No coś pięknego. Żeby nazwana była szkoła, dzieci koniecznie chciały imieniem zapory. No i tam spotkanie było takie-te. I ktoś w końcu, jedna z tych tak, mówi tak: w końcu kogo wybierać zapory czy prezydenta? No, i tego, i w końcu było tak, że został Zaporę. Nasza szkoła w 2000 roku przyjęła imię majora Hieronima Dekutowskiego pseudonim Zapora. Było to wtedy gimnazjum. Monika Olenska Kozakiewicz, wicedyrektor 29 Liceum Ogólnokształcącego imienia Hieronima Dekutowskiego Zapory w Lublinie przyjęcie imienia, no spotkało się z takim różnym odzewem środowiska, ale właśnie ówczesna pani dyrektor Anna Pastusiak bardzo prężnie działała, żeby to akurat było upamiętnienie Majora no i udało się. I przez wiele lat bardzo żywo byliśmy związani z całym środowiskiem Zaporczyków, przez wiele lat przyjeżdżali do nas na wszelkiego rodzaju akademie. Oczywiście z biegiem czasu wykruszała się ta ilość kombatantów, ale zawsze blisko tam współpracowaliśmy, zawsze mieli bardzo Dobry kontakt z młodzieżą. No i po ostatnim przekształceniu powstaliśmy jako 29. Liceum, właśnie z tym samym imieniem, bo najbardziej nam na tym zależało, żeby to właśnie był major Kieronim Dekutowski, do którego no, bardzo się przyzwyczailiśmy. Mamy ogromny sentyment, otaczamy opieką i pomnik przed naszą szkołą i wszystkie inne miejsca, które upamiętniają naszego komendanta. Zazwyczaj co roku w rocznicę śmierci 7 marca bierze Udział w Mszy Świętej, właśnie społeczność naszej szkoły, składamy wieńce. No, te wszelkie upamiętnienia dla nas są istotne. Otaczamy też opieką nasi uczniowie symboliczną mogiłę nad naszym cmentarzu przy ulicy Białej. Więc no, cały czas ta informacja o majorze jest u naszych uczniów. W szkole zawsze robimy konkursy, czy to plastyczne, czy literackie, które mają na celu przybliżyć postać Hieronima Dekutowskiego. Mamy izbę pamięci w szkole, która też jest jemu poświęcona, no samo wejście na parterze, prawda, z ostatnim przesłaniem komendanta, prawda, że nigdy się nie poddamy i chyba to, myślę, to jest też motto naszej szkoły, takie bardzo, bardzo dumne, bo staramy się być dobrą szkołą, no i jednocześnie upamiętniać tę wizję Hieronima Dekutowskiego formu pamiętnienia jest w Lublinie też ulica imienia Hieronima Dekutowskiego. Tak, ulica, chociaż daleko od naszej szkoły. Uczniowie wiedzą, że jest taka ulica, choć no bezpośrednio oczywiście tam nie bywamy, bo rzeczywiście tutaj wokół szkoły mamy o wiele więcej tych miejsc, gdzie Hieronim Dekutowski jest przede wszystkim w naszej szkole, prawda? Więc akurat konkretnie do tej ulicy to nie docieramy, chyba, że uczniowie tam mieszkają. Samą kwestią schwytania zapory i jego grupy. Naszym zdaniem, tak jak powiedziałem wcześniej, była to prowokacja, z, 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 która była prowadzona przez funkcjonariuszy UB i to UB nie jest z terenu Lublina, tylko przede wszystkim kluczową rolę odegrali funkcjonariusze Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego. Tutaj funkcjonariusze UB z Lublina wykonywali niejako działania pomocnicze. Ponieważ cała grupa została skazana na wszyscy na karę śmierci, natomiast w stosunku co do jednego z nich, Władysława Siły Nowickiego, ten wyrok nie został wykonany z uwagi na to, Bolesław Bierut skorzystał z prawa łaski i, i zamienił tą karę śmierci na karę dożywotniego więzienia. Było to wskutek interwencji próśb sióstr Feliksa Dzierżyńskiego, które były spokrewnione z rodziną, z rodziną Siły Nowickiego. Natomiast przez wiele lat w środowiskach kombatanckich czy w środowiskach Zaborczyków, ten fakt łaskawienia Siły Nowickiego, zresztą to też był umiejętnie też również podbijany i wykorzystywany przez funkcjonariuszy UB czy potem służby bezpieczeństwa, ten fakt był wykorzystywany i, i Miał być niejako potwierdzeniem tego, że to właśnie za wydaniem grupy Zapory stał sam Siłanowicki. Natomiast no, naszym zdaniem to nie było, to nie, jest, nie jest to oczywiście prawdziwe. Siłanowicki absolutnie nie miał nic wspólnego z wpadką całej grupy, ponieważ... Naszym zdaniem, tą głównym agentem, który, który do tego doprowadził, był Franciszek Abraszewski, Boruta, poprzednik Siły Nowickiego na stanowisku inspektora tutaj winu w, w Lublinie. Natomiast bezpieka w różny sposób starała się odwrócić uwagę od właściwej osoby, która, która za tym stała. I między innymi próbowała to wykorzystać nawet na procesie radecznickim, czyli procesie władz drugiego zamojskiego Inspektoratu armii krajowej, w trakcie którego skazano na karę śmierci Mariana Pilarskiego, Jara i Stanisława Biziora. Gdzie wówczas miał być przesłuchiwany Władysław Siłanowicki, i z dokumentów ubeckich wynika, że na szczeblu kierownictwa Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego zapadła decyzja, żeby ten fakt przesłuchania właśnie Siły Nowickiego wykorzystać w tym celu, żeby go. Zdyskredytować w oczach, w oczach osób uczestniczących w tym pokazowym procesie i właśnie wykazanie po to, że, że to jest osoba, która jest odpowiedzialna za, za wydanie grupy Zapory. Tak jak powiedziałem, niestety przez wiele lat ta informacja funkcjonowała w środowisku Zaporczyków, natomiast no, ona nigdy nie była prawdziwa. historii. Podcast dofinansowany ze środków Instytutu Dziedzictwa Myśli Narodowej imienia Romana Dmowskiego i Ignacego Paderewskiego w ramach funduszu patriotycznego.